Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie wagi. Przygotowałam dla Was czytanie na lipiec. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i na pewno nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jednakże bardzo prosiłabym o łapki w górę od tych osób, które coś znalazły dla siebie, z którymi coś tam rezonuje. To będą dla mnie takie fajne informacje zwrotne. Przechodzimy już do rozkładu. W tle czytania macie kartę zaangażowania pracy, jakieś takie poświęcenie się i mocne zaangażowanie w jakiś nowy projekt, coś takiego świeżego, co dopiero startuje. Przechodzimy do rozkładu. Jest jakiś bezruch, coś zawisło, niewiele się dzieje, jest potrzeba właśnie takiego złapania takiego dystansu i spojrzenia na wszystko z innej strony, bo tutaj coś kogoś może martwi, kłopocze, boli i trzeba sobie jakoś z tym poradzić. I żeby sobie właśnie poradzić, to najpierw trzeba dobrze to wszystko przeanalizować, jak do tego podejść, spróbować właśnie z innej strony, bo jest jakieś zranienie, kogoś boli serce, ktoś kogoś, nie wiem, oszukał, zostawił, coś poszło nie tak, jak by się chciało. Ktoś zachował się nieodpowiednio, nie wiem, czy były jakieś rozstania, czy ktoś kogoś zostawił, czy innego typu problemy, ale tu jest strata, jest ból, cierpienie, strata i to jest w dwóch kartach takich położonych obok siebie. I to jest no, taka ta ciężka energia i trudno jest się z tym pogodzić. Jest takie sfokusowanie się na tym i takie ciągłe, ciągłe myślenie. Jest to w głowie i nie można sobie tak jakoś z tym poradzić. Potrzeba jest właśnie nabrania dystansu i jakiegoś ogarnięcia tego, bo będzie zamknięcie przeszłości. Trzeba będzie osądzić to, co się wydarzyło wszystko i tu trzeba będzie wybaczyć, uświadomić sobie konsekwencje, nie wiem, czynów swoich czy czyichś, odkupić jakieś winy, wybaczyć, podjąć konkretne działania i iść nową ścieżką, całkowicie nową. Tu będzie już zakończenie i rozwiązanie starych problemów, bo ktoś jest zmęczony po jakiejś bitwie, po jakichś ciężkich zmaganiach. Jest zmęczenie, które, no bo wybieracie jakąś drogę, czy ktoś wybiera jakąś drogę, o którą walczył, było bardzo dużo działań, starań i teraz jakby te najgorsze chwile są już za wami, są już z tyłu, ale trzeba być jeszcze czujnym, bo coś tak jakby może się wydarzyć, coś może się wydarzyć i trzeba być czujnym i podjąć bardzo konkretne działania. Tutaj mówi, znowu dwie karty mam tak fajnie położone obok siebie, które mówią o tym, że trzeba podjąć konkretne działania i coś odciąć. Tutaj te trzy karty mówią właśnie o rozstrzygnięciu czegoś, o zakończeniu, o pójście dalej, o takim, no będziecie mieli wsparcie też z góry, wsparcie aniołów. I coś musi zostać osądzone, bo ta walka już nie może trwać dłużej. To już dobiega ku końcowi i teraz trzeba sfokusować swoje wysiłki, dążyć do zmiany, podjąć jakieś konkretne działania i odciąć to, co nie służy. Coś należy odciąć, od czegoś trzeba odejść, ale trzeba bardzo konkretnie zadziałać, bo to już jest czas, kiedy działania muszą być podjęte, bo to jest ten etap. Jest jakaś dwoistość, ktoś potrzebuje podjąć jakąś decyzję, bo tutaj jest takie żonglowanie dwoma sprawami, dwoma piłeczkami, takie jakby zbyt dużo ktoś ma czegoś na sobie, ale sobie z tym wszystkim świetnie radzi. I tutaj widzimy, jak potrafimy po prostu przekraczać granice, tak? Potrafimy robić rzeczy, o których nawet nie myśleliśmy, żeby nam się udały. Ten człowiek idzie po wodzie, idzie ku światłu, idzie tą nowo obraną drogą i on żongluje sobie i utrzymuje balast i świetnie sobie radzi z tymi dwoma tymi piłkami, monetami. One opanowuje tą sytuację, ogarnia ją. I tu jest no, taki przekaz, że trzeba będzie coś wybrać, coś zadecydować i przełożyć to na konkretne działania, bo w przełożeniu mieliście trójkę monet, to już jest pójście dalej tutaj po tej karcie, czyli jak dokonanie tych wyborów Podjęcie decyzji i pójście dalej w trójce monet. Jakiś nowy początek czegoś, nowe przedsięwzięcie, coś się zakończy, cykl, który nam nie służy, Wam nie służy już, coś się zakończy i trzeba będzie pójść w nowe, rozpocznie się coś nowego i tu jest taki młody człowiek, młoda osoba, być może pojawi się u Was w życiu, tu będzie się dużo działo. Mogą to być jakaś nowa osoba do relacji, może to być jakiś nowy, świeży romans, ale coś tutaj się zadzieje, bo on tutaj zbiera informacje, uczy się i rzuca się w wir czegoś nowego, nowego projektu, tego, czego mu brakuje, czego chce do tworzenia swojej własnej rzeczywistości. I Wy będziecie potrzebowali trochę takiego osamotnienia, trochę odizolowania, ale właśnie z własnej woli, żeby sobie to wszystko przemyśleć i podjąć te odpowiednie decyzje, bo tu będzie to Wam potrzebne, żeby zrobić to w zgodzie ze samym sobą, w takim spokoju, bardzo rozważnie. To jest karta panny. Może u niektórych pojawić się panna w życiu, ale bo panna ma takie podejście bardzo przyziemne i to będzie takie przemyślane, takie bardzo wasze i wyjdzie właśnie po tych medytacjach, po tym takim wyciszeniu, odizolowaniu się. Także macie takie dosyć mocne karty. Zarówno na początku, jak i na końcu czytania jest to potrzeba tego przemyślenia i zebrania, tak jakby uporządkowania w sobie samym, zebrania myśli i spojrzenia na to z innej strony, może w inny sposób, zauważenia czegoś, czego nie zauważam, no i później podjęcie tych decyzji, odcinanie czegoś i jakieś wybory, bo tutaj jest to żonglowanie, ta potrzebna jakaś decyzyjność, żeby przejść właśnie do tej trójki monet, którą mieliście z przełożenia, bo tu jest załatwianie kilku spraw jednocześnie, tu jest jakaś cykliczność schematów życia. Zbyt wiele aspektów może kogoś przyciążać.
Tak, i tutaj trzeba będzie podejmować jakieś decyzje, nowe wyzwania. On stąpa po wodzie, on dokonuje rzeczy niemożliwych. Naprawdę udaje mu się to. Nawet nie zdawał sobie sprawy, że tak wiele rzeczy jest w stanie zrobić i przejść. I później już po tych wyborach jest to poświęcenie się, zaangażowanie w ten wybrany projekt, czy cokolwiek innego to będzie, bo to może być do każdej dziedziny życia. Ok, dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.